Witam, tu Maciek dwa sześć osiem i witam w mojej pierwszej se serii Let's Playów Minecrafta. Nie wiem jeszcze, jak one się będą dokładnie nazywały, ale to zobaczycie już na YouTubie, jak to wrzucę. No to więc zaczynamy. Tworzymy sobie nowy świat. No, coś się wolno generuje, ale się zaraz zrobi. Robi się, robi i się fajnie robi, dobrze. No, szybciej, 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 jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jest. Zrobił się nam, co się stało. Aha, F pięć. Dobrze. To jest mój przed chwilą zrobiony, zaraz wam pokażę. Zrobiony mój nowy skin. Przed chwilą zrobiłem. Mnie się podoba, nie wiem jak komu, zobaczymy. No i tutaj, o, nawet fajny świat. Gdzieś sobie będę mógł domek, raczej taką jaskinię zrobić na przetrwanie. Więc biorę sobie drzewa i inne materiały i widzimy się za chwilę. No, witam ponownie po krótkiej przerwie. Już mam wystarczającą ilość materiałów. Więc znalazłem przypadkowo, jak szłem, węgiel, tam jest na górze. O, tu jest. Więc na początek tu mam jeszcze drewno, przerobiłem sobie tyle i robię sobie craft boxa. Table crafting, no. I przerabiam to wszystko sobie na drewno. Jeszcze to. No i teraz patyki. Ja myślę, że mi na razie tyle wystarczy. Robię kilofa. Robię siekierę. I jeszcze sobie zrobię łopatę. No i to mi się przyda. Craftboxa na, raczej table crafting na razie tutaj zostawię. I idę po węgiel. Gdzie jest ten węgiel? Aha, tu, no to... O, już jestem przy węglu. Zbieram kilofem. No, z, z węgla i z patyków zrobię pochodnie, które nam się przydadzą, żeby nam potwory się nie spawnowały. No i będzie dobrze.
Dużo tego węgla jakoś znalazłem, bardzo dużo. Muszę się pochwalić. No i jest fajnie. No to pozbieram to. Pozbieram to, znajdę jakieś sobie fajne miejsce. No i fajnie, to zobaczymy się za chwilę, żeby was już tym nie zanudzać. No to cięcie. Dobra, witam po drugiej krótkiej przerwie. Znalazłem bardzo fajne miejsce tutaj. No i teraz będę, zrobię sobie od razu pochodnie. O, akurat mam równo patyki i pochodnie będę mieć. O, akurat mam sześćdziesiąt cztery, bo więcej nie można mieć. Więc porozkładam sobie. O, tak. No i teraz będę powiększał swoje, swoją taką jaskinkę mieszkalną. Aha, i już jak mam ten, ten zrobię sobie lepszego kilofa z kamienia. Aha, jeszcze zrobię patyki na sam, na sam początek. O, jest kilof. No i teraz mogę szybciej kopać. Może jeszcze przy okazji coś znajdę. O. Tak, pięknie wykopię wszystko. O, pięknie wykopane. No. Jeszcze myślałem, że przy okazji coś znajdę, ale no trudno. Może w następnym odcinku coś znajdę. Zrobię sobie jeszcze drzwi. O tak. No i będzie to nawet ładnie mi no nawet to wygląda jeszcze. Tutaj sobie cobblestone'em obłożę ładnie. O, jest tak. No ładne, nawet jeszcze zbiorę table crafting.
O, owca jest. O, tam chyba żelazo gdzieś widziałem. Ciekawe, czy wyrzuci, nie wyrzuciła, bo w nowej wersji trzeba mieć nożyce do owiec, ale z żelaza je trzeba zrobić. Więc ja poszukam jeszcze owiec, może coś dadzą, bo dają czasami. I widzimy się za chwilę. No to cięcie. Witam po kolejnym cięciu. No już przetrwałem jakoś, ale teraz jeszcze... No to już by było chyba na tyle w tym odcinku. No przetrwałem, no po prostu nie znalazłem żadnej owcy, nic nie znalazłem, ciemno było, zombie mnie atakowały. No to do zobaczenia w następnym odcinku. To cześć. Odmeldowuję się, nara.